Czy wiesz, że nawyk, który wielu mężczyzn uważa za całkowicie nieszkodliwy, może z czasem wpływać na twój mózg, energię życiową i nawet sprawność seksualną? Mało kto mówi o tym otwarcie, ale w gabinetach lekarskich coraz częściej pojawia się ten sam schemat. Zmęczenie bez wyraźnej przyczyny, spadek libido, problemy z koncentracją i brak satysfakcji z bliskości, mimo że wszystko powinno działać normalnie. Witam Cię w Zdrowie Intymne Online, miejscu, w którym rozmawiamy prosto, uczciwie i bez tabu o tym, co naprawdę wpływa na Twoje zdrowie intymne, psychiczne i hormonalne, szczególnie po pięćdziesiątym i sześćdziesiątym roku życia. Dzisiaj poruszymy temat trudny, często ignorowany lub bagatelizowany – masturbacja w starszym wieku. Czy jest naturalną formą przyjemności i dbania o ciało? A może czy w pewnych warunkach może przerodzić się w nawyk, który osłabia mózg, motywację i relacje. Nauka pokazuje, że problem nie leży w samej masturbacji, lecz w częstotliwości, kontekście i sposobie, w jaki staje się ona mechanizmem regulowania stresu, samotności czy nudy. Szczególnie gdy towarzyszy jej regularna konsumpcja pornografii, mózg zaczyna funkcjonować inaczej niż wielu z nas sobie wyobraża. Być może ty albo ktoś bliski zauważył już subtelne zmiany, mniejszą radość z codziennych rzeczy, brak energii rano, rozdrażnienie, a nawet trudności z erekcją, mimo prawidłowych wyników badań. Dobra wiadomość jest taka, że to nie musi być stan trwały. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam Cię do wspólnej rozmowy. Zasubskrybuj kanał Zdrowie Intymne Online i napisz w komentarzu, czy ten temat również Cię dotyczy lub budzi Twoje pytania. Dzięki temu możemy tworzyć treści, które naprawdę pomagają. Zanim zaczniemy oceniać jakiekolwiek zachowanie, warto najpierw zrozumieć, jak działa mózg człowieka, szczególnie mózg mężczyzny w wieku dojrzałym i starszym. Bo to właśnie tam, nie w moralności, nie w słabej woli i nie w charakterze, zaczyna się cała historia. Mózg nie rozróżnia, czy dana przyjemność jest dobra, czy tak zła. On reaguje wyłącznie na bodźce, które aktywują jego system nagrody. A ten system został zaprojektowany po to, byśmy powtarzali zachowania korzystne dla przetrwania. Jedzenie, bliskość, kontakt społeczny, ruch, odkrywanie świata. Centralną rolę w tym mechanizmie odgrywa dopamina, neuroprzekaźnik odpowiedzialny nie tyle za samą przyjemność, ile za motywację i pragnienie. To dopamina sprawia, że czegoś chcemy, że czegoś szukamy, że czujemy impuls, by działać. Kiedy wykonujemy czynność, która kiedyś przyniosła ulgę lub przyjemność, mózg zapamiętuje ją jako wartą powtórzenia. I to jest całkowicie naturalne. Problem zaczyna się w momencie, gdy mózg zostaje wystawiony na nadmiernie intensywne i łatwo dostępne bodźce, z którymi nie miał do czynienia przez większą część historii ludzkości. Masturbacja sama w sobie jest fizjologiczną reakcją organizmu. Jednak w połączeniu z nowoczesną pornografią nieograniczoną, natychmiastową, stale zmieniającą się i coraz bardziej stymulującą, tworzy bodziec, który dla mózgu jest nienaturalnie silny.
Z punktu widzenia neurobiologii mózg nie widzi ekranu, nie rozumie kontekstu, nie analizuje realności sytuacji. Reaguje tak, jakby doświadczał intensywnej, nowej i wyjątkowo nagradzającej sytuacji seksualnej. Za każdym razem. I właśnie dlatego wyrzut dopaminy bywa znacznie silniejszy niż ten, który pojawia się podczas realnej bliskości z partnerką, rozmowy, dotyku czy relacji emocjonalnej. Na początku organizm reaguje entuzjastycznie. Pojawia się uczucie ulgi, odprężenia, rozładowania napięcia. Dla wielu mężczyzn, zwłaszcza w starszym wieku, staje się to szybkim sposobem regulowania emocji, stresu, samotności, frustracji, nudy, a czasem nawet lęku. Mózg uczy się prostego schematu: napięcie, bodziec, ulga. I im częściej ten schemat jest powtarzany, tym głębiej się utrwala. Z czasem jednak zachodzi proces, o którym rzadko się mówi, a który jest doskonale znany w neurologii – desensytyzacja receptorów dopaminowych. Mózg, bombardowany silnymi wyrzutami dopaminy, zaczyna się bronić. Receptory stają się mniej wrażliwe. To oznacza, że do osiągnięcia tego samego poziomu satysfakcji potrzeba coraz silniejszego bodźca, większej częstotliwości albo dłuższego czasu stymulacji. W praktyce wygląda to bardzo konkretnie. To, co kiedyś dawało przyjemność, przestaje wystarczać. Pojawia się uczucie pustki po orgazmie, szybkie znudzenie, a nawet irytacja. Coraz częściej pojawia się automatyzm. Nie dlatego, że ciało tego potrzebuje, ale dlatego, że mózg domaga się dopaminy. I właśnie w tym momencie masturbacja przestaje być wyborem, a zaczyna przypominać kompulsywny nawyk. U wielu starszych mężczyzn ten proces jest szczególnie podstępny, ponieważ zachodzi powoli i często jest mylony z naturalnym starzeniem się. Spadek energii? To wiek. Brak motywacji? To normalne po sześćdziesiątce. Trudności z koncentracją? Tak już jest. Tymczasem mózg, który przez lata był nadmiernie stymulowany, zaczyna funkcjonować w trybie ciągłego niedosytu. Co więcej, nadmierna stymulacja dopaminowa wpływa nie tylko na psychikę, ale również na układ hormonalny. Po każdym orgazmie wzrasta poziom prolaktyny, hormonu, który odpowiada za uczucie sytości seksualnej, senności i spadku napięcia. W zdrowych warunkach jest to mechanizm potrzebny, by organizm mógł odpocząć. Jednak przy bardzo częstej masturbacji poziom prolaktyny może pozostawać podwyższony przez dłuższy czas. A podwyższona prolaktyna działa jak hamulec dla testosteronu. Testosteron natomiast jest kluczowy nie tylko dla libido i erekcji, ale także dla energii życiowej, siły mięśniowej, nastroju, pewności siebie i zdolności regeneracji organizmu. U mężczyzn po pięćdziesiątym czy sześćdziesiątym roku życia poziom testosteronu naturalnie spada. Gdy dodatkowo jest tłumiony przez czynniki neurohormonalne, skutki stają się bardziej odczuwalne. Wielu mężczyzn zgłasza wtedy objawy, które pozornie nie mają związku z seksualnością. Chroniczne zmęczenie, brak inicjatywy, apatię, trudności z podejmowaniem decyzji, spadek zainteresowania relacjami.
Często pojawiają się również problemy z erekcją mimo prawidłowych wyników badań krążeniowych czy hormonalnych. To jeden z powodów, dla których coraz częściej mówi się o dysfunkcji erekcyjnej o podłożu neurobiologicznym, a nie czysto fizycznym. Mózg przyzwyczajony do intensywnej stymulacji wizualnej ma trudność z reagowaniem na realne bodźce. Kontakt z żywą osobą jest bardziej subtelny, wymaga obecności, emocji, zaangażowania. Dla mózgu rozregulowanego przez nadmiar dopaminy może być to zbyt mało pobudzające. I nie jest to wina partnerki ani braku chemii. To efekt adaptacji układu nerwowego. Warto też zrozumieć, że mózg w starszym wieku jest nadal plastyczny, ale regeneruje się wolniej. To oznacza, że skutki nadmiernej stymulacji mogą utrzymywać się dłużej, ale jednocześnie zmiana nawyków przynosi realne efekty, o ile damy organizmowi czas. Badania i obserwacje kliniczne pokazują, że ograniczenie nadmiernej masturbacji i pornografii prowadzi do stopniowego przywracania wrażliwości receptorów dopaminowych. Przyjemność zaczyna wracać do prostych rzeczy, poprawia się koncentracja, stabilizuje się nastrój. I tu pojawia się bardzo ważna myśl, którą chcemy jasno podkreślić. To nie jest kwestia zakazu ani winy. To kwestia zrozumienia własnej biologii. Mózg nie działa przeciwko tobie. On robi dokładnie to, do czego został zaprogramowany. Reaguje na bodźce. Jeśli bodźce są zbyt silne i zbyt częste, adaptuje się w sposób, który na dłuższą metę przestaje ci służyć. Dlatego pierwszy krok do zmiany nie polega na walce z sobą, lecz na świadomości. Zrozumienie, co naprawdę dzieje się w mózgu, pozwala spojrzeć na temat masturbacji w starszym wieku bez wstydu, bez strachu i bez uproszczeń. To fundament, na którym można odbudować równowagę, energię i autentyczną przyjemność. Taką, która nie wyczerpuje, lecz wzmacnia. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego u części mężczyzn w starszym wieku masturbacja przestaje być neutralnym źródłem przyjemności, a zaczyna wiązać się z problemami psychicznymi, emocjonalnymi i seksualnymi, musimy odejść od uproszczeń. To nie jest kwestia braku silnej woli, moralności ani charakteru. W ogromnej większości przypadków chodzi o splot biologii, stylu życia i błędnych przekonań, które przez lata były powtarzane bez głębszej refleksji. Jedną z głównych przyczyn nadmiernej masturbacji w starszym wieku jest zmiana struktury codziennego życia. Po przejściu na emeryturę lub ograniczeniu aktywności zawodowej, wielu mężczyzn doświadcza nagłego nadmiaru czasu, mniejszej liczby bodźców społecznych i słabszego poczucia celu. Dzieci są dorosłe, relacje towarzyskie rzadsze, rutyna przewidywalna. W takiej sytuacji mózg, który zawsze poszukuje stymulacji i nagrody, sięga po to, co jest najłatwiej dostępne, szybkie i skuteczne.
Do tego dochodzi samotność, o której rzadko mówi się otwarcie. Nawet mężczyźni żyjący w związkach mogą odczuwać brak bliskości emocjonalnej, rozmowy, dotyku czy poczucia bycia zauważonym. Masturbacja staje się wtedy nie tylko aktem fizycznym, ale także mechanizmem regulowania emocji. Na krótką chwilę przynosi ulgę, rozluźnienie, odwraca uwagę od napięcia. Problem polega na tym, że mózg bardzo szybko uczy się tego schematu i zaczyna go powtarzać coraz częściej. Kolejnym czynnikiem są zmiany hormonalne związane z wiekiem. Spadek testosteronu może prowadzić do obniżenia nastroju, drażliwości, zmniejszenia energii i motywacji. Paradoksalnie właśnie w takich momentach mężczyźni częściej sięgają po intensywną stymulację seksualną, aby coś poczuć. To tworzy błędne koło. Im większe zmęczenie i apatia, tym silniejsza potrzeba szybkiego bodźca, który chwilowo poprawi samopoczucie. Na tym tle wyrastają mity, które przez lata były powtarzane bez kontekstu. Jeden z najczęstszych brzmi: masturbacja zawsze jest zdrowa, bez względu na częstotliwość. Nauka nigdy nie stwierdziła, że każde zachowanie seksualne jest neutralne w każdej ilości i w każdym kontekście. To tak, jakby powiedzieć, że jedzenie zawsze jest zdrowe, co jest prawdą tylko do momentu, gdy przestaje być zrównoważone. Inny popularny mit mówi: jeśli nie masz partnerki, masturbacja jest najlepszym rozwiązaniem. W rzeczywistości masturbacja nie zastępuje relacji, rozmowy, bliskości ani więzi emocjonalnej. Może je chwilowo zagłuszyć, ale nie zaspokaja tych samych potrzeb psychicznych. Dla mózgu to zupełnie inne doświadczenia. Gdy staje się główną formą kontaktu, prowadzi raczej do izolacji niż do równowagi. Bardzo szkodliwe jest również przekonanie, że problemy z erekcją w starszym wieku są zawsze kwestią fizyczną. Wielu mężczyzn latami koncentruje się wyłącznie na naczyniach krwionośnych, lekach i suplementach, ignorując fakt, że mózg jest głównym organem seksualnym. Jeśli układ nerwowy jest przeciążony, a system nagrody rozregulowany, nawet zdrowe ciało może nie reagować w sposób, jakiego oczekujemy. W tym kontekście pornografia odgrywa szczególną rolę. Wbrew temu, co często się słyszy, problemem nie jest treść, lecz intensywność i różnorodność bodźców. Mózg reaguje na nowość bardzo silnie. Każda zmiana obrazu, sceny czy sytuacji działa jak kolejny impuls dopaminowy. Dla układu nerwowego to jak ciągłe wciskanie pedału gazu bez przerwy na regenerację. Z czasem prowadzi to do zmęczenia systemu, spadku wrażliwości i potrzeby coraz silniejszej stymulacji. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że to właśnie ten mechanizm może tłumaczyć utraconą satysfakcję z realnej bliskości. To nie brak uczuć ani koniec atrakcyjności, lecz efekt porównywania subtelnych, naturalnych bodźców z ekstremalnie intensywnymi impulsami wizualnymi. Mózg, przyzwyczajony do przesady, przestaje reagować na normalność. Istnieje też mit, że jeśli coś daje ulgę, to znaczy, że jest dobre.
Tymczasem wiele zachowań przynosi krótkoterminową ulgę, ale długoterminowo pogarsza funkcjonowanie organizmu. Alkohol, nadmiar cukru, brak snu, wszystkie te rzeczy działają podobnie. Masturbacja używana jako stały sposób radzenia sobie z napięciem psychicznym wpisuje się w ten sam schemat. Warto również wspomnieć o kumulacji czynników ryzyka. Nadmierna masturbacja rzadko działa w izolacji. Często towarzyszy jej siedzący tryb życia, brak ruchu, niedobór snu, przewlekły stres i ograniczone kontakty społeczne. Każdy z tych elementów osobno osłabia układ nerwowy i hormonalny. Razem potęgują swoje działanie, prowadząc do stanu przewlekłego wyczerpania. Współczesna nauka coraz wyraźniej podkreśla, że zdrowie seksualne jest nierozerwalnie związane ze zdrowiem psychicznym. Libido, erekcja, satysfakcja to nie są funkcje działające niezależnie. Są one wynikiem równowagi pomiędzy mózgiem, hormonami, emocjami i stylem życia. Gdy jeden element zostaje przeciążony, reszta zaczyna się chwiać. Dobrą wiadomością jest to, że wiele z tych procesów jest odwracalnych. Badania i obserwacje kliniczne pokazują, że mężczyźni, którzy świadomie ograniczają nadmierną stymulację seksualną, często zauważają poprawę już po kilku tygodniach. Zwiększa się klarowność myślenia, stabilność emocjonalna, a także naturalna reakcja seksualna. Nie dlatego, że coś sobie odebrali, ale dlatego, że pozwolili mózgowi wrócić do równowagi. Najważniejsze jest jednak obalenie jeszcze jednego przekonania, że zmiana nawyków w starszym wieku nie ma sensu. To nieprawda. Układ nerwowy pozostaje plastyczny przez całe życie. Owszem, potrzebuje więcej czasu, cierpliwości i łagodności, ale potrafi się adaptować. Każdy dzień świadomego wyboru działa na jego korzyść. Zrozumienie przyczyn i mitów związanych z masturbacją w starszym wieku nie ma na celu wzbudzania strachu ani poczucia winy. Wręcz przeciwnie, chodzi o odzyskanie kontroli poprzez wiedzę. Gdy przestajemy wierzyć w uproszczenia i zaczynamy patrzeć na swoje ciało jak na złożony, inteligentny system, pojawia się przestrzeń na realną zmianę. A ta zmiana, nawet małymi krokami, może przynieść więcej energii, spokoju i autentycznej przyjemności niż jakikolwiek szybki bodziec. Kiedy rozumiemy już, co dzieje się w mózgu i jakie błędne przekonania przez lata kształtowały nasze zachowania, pojawia się najważniejsze pytanie. Co dalej? Co może zrobić mężczyzna w dojrzałym lub starszym wieku, który zaczyna dostrzegać, że jego nawyki intymne nie służą już zdrowiu, energii ani relacjom? Dobra wiadomość jest taka, że odzyskanie kontroli jest możliwe, bez skrajności, bez poczucia winy i bez walki z samym sobą. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest zatrzymanie się i uważna obserwacja. Zamiast oceniać siebie, warto zadać proste, ale uczciwe pytania. Kiedy sięgam po ten nawyk? Co wtedy czuję? Czy to potrzeba fizyczna, czy raczej reakcja na nudę, stres, samotność albo napięcie?
Samo zauważenie tych schematów często przynosi ulgę, bo przenosi nas z trybu automatycznego w tryb świadomy. A świadomość jest fundamentem każdej zmiany. Kolejnym krokiem jest czasowa przerwa od nadmiernej stymulacji, szczególnie tej związanej z intensywnymi bodźcami wizualnymi. Coraz więcej specjalistów mówi o tak zwanym okresie resetu, który pozwala układowi nerwowemu uspokoić się i odzyskać naturalną wrażliwość. Dla wielu mężczyzn symbolicznym i jednocześnie realistycznym celem jest trzydzieści dni. To nie jest próba siły charakteru, lecz eksperyment zdrowotny. Sprawdzenie, jak reaguje ciało i umysł, gdy damy im przestrzeń na regenerację. W pierwszych dniach takiej zmiany mogą pojawić się nieprzyjemne odczucia. Rozdrażnienie, niepokój, trudność z koncentracją, a nawet chwilowy spadek nastroju. To nie jest znak, że coś jest nie tak. To naturalna reakcja mózgu, który przyzwyczaił się do określonego źródła dopaminy i potrzebuje czasu, by przestawić się na inne. Ważne jest, by w tym okresie nie pozostawać biernym, lecz aktywnie wspierać organizm. Jednym z najskuteczniejszych sposobów jest ruch. Regularna, umiarkowana aktywność fizyczna, spacer, jazda na rowerze, pływanie czy ćwiczenia rozciągające naturalnie pobudza wydzielanie dopaminy i endorfin, ale w sposób, który nie przeciąża układu nerwowego. Ruch poprawia też krążenie, sen i równowagę hormonalną, co ma bezpośredni wpływ na zdrowie seksualne. Równie istotny jest sen. W czasie snu mózg się regeneruje, a układ hormonalny wraca do równowagi. Niedobór snu nasila impulsywność i potrzebę szybkich bodźców. Dlatego regularne godziny zasypiania, ograniczenie ekranów wieczorem i spokojne rytuały przed snem to nie drobiazgi, lecz realne narzędzia wspierające zmianę. Nie można pominąć roli odżywiania i nawodnienia. Mózg potrzebuje stabilnego poziomu glukozy, odpowiednich tłuszczów i mikroelementów, by dobrze funkcjonować. Odwodnienie, nadmiar cukru i ciężkie posiłki nasilają zmęczenie i obniżają zdolność samokontroli. Proste nawyki, regularne posiłki, więcej warzyw, zdrowe tłuszcze i odpowiednia ilość wody mają większe znaczenie, niż wielu się wydaje. Bardzo ważnym elementem odzyskiwania kontroli jest zastępowanie, a nie tylko eliminowanie. Mózg nie lubi pustki. Jeśli zabieramy mu jeden nawyk, potrzebuje innego sposobu rozładowania napięcia. Dla jednych będzie to rozmowa, dla innych czytanie, muzyka, praca w ogrodzie, kontakt z naturą czy rozwijanie dawno zapomnianego hobby. Chodzi o to, by nauczyć układ nerwowy nowych, zdrowszych ścieżek nagrody. Warto też przyjrzeć się relacjom. Nawet krótka rozmowa, kontakt z bliską osobą czy spotkanie towarzyskie mają ogromny wpływ na chemię mózgu. Człowiek jest istotą społeczną, a poczucie bycia zauważonym i wysłuchanym działa stabilizująco na emocje. W starszym wieku ten aspekt bywa niedoceniany, a ma kluczowe znaczenie dla zdrowia psychicznego i seksualnego.
W pewnym momencie pojawia się też pytanie o wsparcie specjalisty. Jeśli mimo zmian stylu życia utrzymują się problemy z libido, nastrojem czy erekcją, warto porozmawiać z lekarzem lub terapeutą. Nie po to, by szukać choroby, lecz by spojrzeć na sytuację całościowo. Czasem wystarczy drobna korekta hormonalna, czasem rozmowa, a czasem zwykłe upewnienie się, że organizm jest zdrowy. Szukanie pomocy to akt odpowiedzialności, a nie słabości. Istotne jest również podejście do samego siebie. Zmiana nawyków nie przebiega liniowo. Mogą pojawić się potknięcia, chwile zwątpienia czy powrót do starych schematów. To część procesu, nie porażka. Najgorsze, co można zrobić, to reagować na to złością lub poczuciem winy. Układ nerwowy uczy się najlepiej w atmosferze spokoju i cierpliwości. Z czasem wielu mężczyzn zauważa bardzo konkretne zmiany. Większą jasność myślenia, stabilniejszy nastrój, lepszy sen, a także powrót naturalnego zainteresowania bliskością. Nie chodzi o to, by zrezygnować z przyjemności, lecz by odzyskać wybór. By to człowiek decydował, a nie impuls. Na koniec warto przypomnieć sobie jedną fundamentalną prawdę. Zdrowie intymne jest częścią ogólnego dobrostanu, a nie odrębnym, wstydliwym tematem. Dbanie o równowagę w tej sferze to akt troski o całego siebie, o umysł, ciało i relacje. W każdym wieku jest przestrzeń na poprawę jakości życia, większą energię i poczucie wewnętrznej kontroli. Odzyskanie kontroli nie polega na rezygnacji z przyjemności, lecz na przywróceniu jej właściwego miejsca. Gdy układ nerwowy odzyskuje równowagę, przyjemność przestaje wyczerpywać, a zaczyna wzmacniać. I to jest cel, do którego naprawdę warto dążyć. Jeśli dotarłeś do tego momentu, warto na chwilę się zatrzymać i spojrzeć na całość z dystansu. Masturbacja sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. To naturalny element ludzkiej seksualności. Problem pojawia się dopiero wtedy, gdy przestaje być świadomym wyborem, a zaczyna pełnić rolę automatycznej ucieczki od stresu, samotności, zmęczenia czy wewnętrznej pustki. Nauka jasno pokazuje, że w dojrzałym i starszym wieku mózg potrzebuje więcej równowagi, a nie coraz silniejszych bodźców. Dziś wiesz już, że spadek energii, brak motywacji, trudności z koncentracją czy problemy z erekcją nie zawsze są normalnym starzeniem się. Bardzo często są sygnałem, że układ nerwowy jest przeciążony, a system nagrody wymaga regeneracji. I co najważniejsze, to nie jest stan trwały ani nieodwracalny. Mózg pozostaje plastyczny przez całe życie. Oznacza to, że nawet niewielkie zmiany w codziennych nawykach mogą przynieść realną poprawę samopoczucia, jasności myślenia i jakości życia intymnego. Ograniczenie nadmiernej stymulacji, lepszy sen, ruch, kontakt z innymi ludźmi i większa uważność wobec własnych potrzeb to nie drobnostki, to fundamenty zdrowia.
Chcemy to podkreślić bardzo wyraźnie. Nie chodzi o wstyd, winę ani zakazy. Chodzi o odzyskanie kontroli i szacunku do własnego ciała oraz umysłu. Prawdziwa siła nie polega na tłumieniu impulsów, lecz na rozumieniu siebie i podejmowaniu świadomych decyzji. Jeśli ten materiał pomógł Ci spojrzeć na ten temat inaczej, dał Ci do myślenia albo odpowiedział na pytania, które od dawna nosiłeś w sobie, zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał i podziel się tym filmem z kimś, komu może pomóc. W Zdrowie Intymne Online wierzymy, że wiedza, empatia i świadome wybory są kluczem do zdrowego, spokojnego i pełnego życia w każdym wieku.